Piana gaśnicza powstaje poprzez energiczne mechaniczne zmieszanie wodnych roztworów środków pianotwórczych z powietrzem. Stosunek objętości piany do objętości roztworu środka pianotwórczego, z którego powstała, nazywa się liczbą spienienia. Jej wielkość jest podstawą wyróżnienia trzech rodzajów piany gaśniczej. Ciężkiej o liczbie spienienia do 20, średniej o liczbie spienienia od 20 do 200, lekkiej o liczbie spienienia powyżej 200. W kraju stosowane są dwa środki pianotwórcze. Proteinowy spumogen M, wykorzystywany do wytwarzania piany ciężkiej, oraz syntetyczny Deteor 1000M, używany do wytwarzania wszystkich trzech rodzajów piany. Najczęściej stosowany jest Deteor. Wraz ze wzrostem liczby spienienia piany zmniejsza się jej gęstość, przyczepność i właściwości izolacyjne, co decyduje o zakresie zastosowań każdego z trzech rodzajów piany. Ich badaniem zajmuje się Ośrodek Badawczo-Rozwojowy Ochrony Przeciwpożarowej w Józefowie pod Warszawą. Tu określa się dokładnie skuteczność poszczególnych środków gaśniczych oraz przydatność nowych typów sprzętu pożarniczego. Służą temu laboratoria, stanowiska badawcze oraz poligon ośrodka. Na tym stanowisku bada się stopień niszczenia piany działaniem ognia. Celem badania jest określenie efektywności gaśniczej zależnie od intensywności podawania piany. Przy większej intensywności stopień niszczenia piany maleje. W zależności od rodzaju prądownicy lub wytwornicy oraz od stężenia roztworu środka pianotwórczego, ciśnienia i wydajności wody, ilości otrzymanej w określonym czasie piany są różne. Dokładne zbadanie ilości wytworzonej piany jest możliwe dzięki specjalnym zbiornikom. Czas, ciśnienie i wydajność mierzone są za pomocą aparatury elektronicznej w samochodzie laboratorium. Celem wszystkich badań dokonywanych w ośrodku jest uzyskanie piany o wysokiej jakości, to znaczy trwałej, odpornej na wysokie temperatury, przyczepnej i o jednorodnej strukturze. Do wytwarzania piany ciężkiej służą prądownice pianowe PP2-12, PP4-12 oraz PP8-12 o wydajności wody odpowiednio 200, 400 i 800 litrów na minutę przy dwunastokrotnym spienieniu. Oto kilka liczb charakteryzujących strumienie piany ciężkiej otrzymywanej z prądownicy PP4-12.
Do wytworzenia piany ciężkiej służy również działko wodno-pianowe DWP 16x24, przenośne lub zamontowane na samochodzie. Dzięki jego dużej wydajności oraz dalekiemu rzutowi strumienia piany stosuje się je do gaszenia pożarów z większych odległości. Analogiczne do poprzednich właściwości piany otrzymanej z działka DWP 16x24 przedstawiają się następująco. Dosyć duży zasięg strumienia piany ciężkiej w górę umożliwia pokrycie nią trudno dostępnych z ziemi urządzeń. Ważną cechą tej piany jest duża przyczepność, co pozwala na pokrycie nią gładkich płaszczyzn pionowych. Do wytwarzania piany średniej służą wytwornice pianowe WP275, WP475 oraz WP2-150 o wydajności wody 200 i 400 litrów na minutę przy spienieniu 75 oraz 150-krotnym. Wydajność piany z tych wytwornic jest 5 do 10 razy większa niż z prądownic piany ciężkiej przy tych samych ilościach wody i środka pianotwórczego. Piana średnia ma jednak mniejszą gęstość, dlatego też jest mniej przyczepna, mniejszy jest także zasięg jej strumienia. Wytwornice piany średniej dzięki dużej wydajności są z powodzeniem stosowane w gaszeniu pożarów różnorodnych urządzeń technologicznych. Taktyka gaszenia takiego pożaru polega na zajęciu stanowiska gaśniczego możliwie blisko ognia lub umieszczeniu tam wytwornicy. W przypadku szczególnego zagrożenia pożarowego, trudno dostępnych urządzeń, wytwornicę można zamocować nad nimi na stałe. W razie wybuchu pożaru sterowanie dopływem wody dokonywane jest zdalnie. Oto charakterystyka strumieni piany średniej z wytwornicy WP275.
Do wytwarzania piany lekkiej stosowane są generatory piany lekkiej GPL 2/750/S oraz GPL 2/750/W. Pierwszy z nich posiada dwukołowe podwozie oraz silnik spalinowy, który napędza wentylator. W lżejszym i nowocześniejszym generatorze przenośnym wentylator uruchamia energia przepływającej przez specjalną turbinkę wody. Prostota konstrukcji generatora z turbinką wodną, mniejszy ciężar i wielkość, a także możliwość przenoszenia nawet przez jednego strażaka sprawiają, że urządzenie to może być wykorzystywane w wielu różnych sytuacjach. Pianę lekką w zasadzie stosuje się w pomieszczeniach zamkniętych oraz na przestrzeniach obudowanych, np. obwałowaniach zbiorników z cieczami palnymi i stanowiskach pomp. Piana stosunkowo szybko wypełnia objęte pożarem pomieszczenia, wypiera z nich gazy toksyczne i obniża temperaturę. Umożliwia to prowadzenie akcji ratowniczej, przebywanie i poruszanie się w strefie pożaru. Oto kilka liczb charakteryzujących wydajność generatora GPL 2/750/W. Przyjrzyjmy się teraz różnym rodzajom pian gaśniczych w akcjach, w których stosowane są łącznie. Ze względu na swe cechy fizyczne, piana ciężka i średnia szczególnie nadają się do gaszenia objętych pożarem zbiorników cieczy palnych. W tym celu często stosuje się tzw. Rury wylewowe, które zapewniają spływ piany po ścianie zbiornika. Piana ciężka z rur wylewowych przemieszcza się stopniowo od ściany w kierunku centrum powierzchni palącej się cieczy, aż do pełnego jej pokrycia i ugaszenia pożaru. Pianą lekką natomiast pokrywamy powierzchnię wokół zbiornika, aby nie dopuścić do rozprzestrzeniania się pożaru w przypadku rozlania się cieczy. Podczas pożarów dużych powierzchni cieczy palnych silne promieniowanie cieplne utrudnia zajmowanie stanowisk gaśniczych blisko strefy ognia. Taktyka gaszenia takich pożarów polega na użyciu sprzętu o dużych wydajnościach piany oraz natarciu od strony wiatru, możliwie z trzech kierunków, systemem okrążającym. Pokrywanie powierzchni palącej się cieczy rozpoczynamy, podobnie jak poprzednio, od brzegów zbiornika. Stopniowo zmniejszamy obszar objęty pożarem, aż do całkowitego ugaszenia ognia.
Daleki zasięg strumienia piany ciężkiej z działka pianowego oraz jego duża wydajność sprawiają, że jest ono w tego typu akcjach środkiem najbardziej skutecznym. Jeśli w akcji gaśniczej wykorzystuje się wytwornicę piany średniej, należy wyposażyć strażaków w ubrania żarochronne, ponieważ muszą oni działać blisko strefy ognia. Warunek ten dotyczy również strażaków obsługujących rękawy generatorów piany lekkiej, stosowanej jako środek pomocniczy w tego typu akcjach. Na zakończenie przypominamy kilka ważnych dla poszczególnych rodzajów piany wielkości. Ich zapamiętanie pozwoli bowiem lepiej, skuteczniej wykorzystać pianotwórczy sprzęt gaśniczy.